Sezon drugi, vlog sezon drugi, zaczynamy kolejny odcinek. Witamy Was w vlogu sezon drugi, numer... Mm, który dzisiaj mamy numer odcinka? Nie wiem, sprawdzę, wrzucę na YouTube, chociaż wy o tym wiecie. Więc wszystko będzie ok. Więc porozmawiajcie, bo jutro u Kacper Krypsona ma być jakiś filmik podobno. Więc to tyle. Na razie trzymajcie się. Do subskrybujcie, komentujcie i łapkujcie. Może dobijecie sto łapeczek. Nie wiem. Pa, pa.